Artur, to jest prezent dla ciebie na później. Oni już wiedzą, co jest w środku, ale to jest niespodzianka dla ciebie, tak.
Ale ja mam tego nie otwierać, tak?
Dopiero na sam koniec zrobimy specjalną rzecz.
Muszę to trzymać?
Możesz sobie położyć.
Dobra.
Zaczniemy od czegoś prostego. To, co będę robił na koniec, będzie bardzo niebezpieczne, ale dla mojego zdrowia, także spokojnie.
Mhm.
Ale zaczniemy od kart. Otworzę nową talię, żebyś widział. Nowa, nieśmigana, niedotykana nigdy przez ludzkie ręce, więc nie może być podrobiona. No poza tym, że to są moje karty, więc jakbym chciał, to by były, ale nie są.
To będzie polska telewizja. Tak, no.
Teraz bardzo łatwo można zobaczyć, że wszystkie karty są kompletne od asa do króla, bo zawsze są poukładane w kolejności, prawda?
Dobra, no.
Szybkie tasowanie i poproszę cię, Artur, weź sobie jedną kartę, którą chcesz. Możesz zmienić, jeżeli chcesz. Teraz pytanie, czy jesteś zadowolony z tej karty, czy to jest dobra karta, czy nie, dobra.
Nie, nie jestem.
To możemy zmienić, nie ma problemu.
Dobra.
Słuchaj, to zróbmy tak, połóż palec na jednej karcie, wylosuj i połóż rękę na płasko. Ja położę ci ją tutaj i tak, żebym ja nie widział, podejrzę, jak w pokerze, dobra?
No.
Ta fajna karta, dobra?
Teraz tak.
Okej, a mogę zobaczyć? Nie no, as, to jest dobra karta, super karta.
Tak.
To jest moja w ogóle szczęśliwa karta. Jakbyś mógł, bądź tak uprzejmy, podpisz proszę kartę swoim imieniem. Fantastycznie, twój podpis, twój as, ale to jest moja szczęśliwa karta. Szczęśliwa karta ma to do siebie, że jak weźmiesz ją i włożysz do środka, wystarczy pstryknąć i ona wskakuje do góry.
Mhm. <laughs>
Ciekawe, co?
No.
Wiesz, że jest taka zasada w iluzji, że nie wolno powtarzać dwa razy tego samego, no bo wtedy ktoś może cię przyłapać.
No tak.
Więc zrobimy tak, że złamiemy tą zasadę, zrobimy to jeszcze raz i jeszcze raz, aż w końcu powiesz, dobra, Y, coś innego zrób, dobra? I parę razy. Dasz radę tak podnieść kartę gdzieś w połowie?
No.
Słuchaj, wezmę kartę, podnieś gdzieś kartę w połowie, ja kładę kartę, ty kładziesz kartę na wierzchu, ja pstrykam, ty podnosisz górną.
<laughs> Dobre. No.
Wiesz, dlaczego to tak działa? Bo to jest szczęśliwa karta, ona zawsze się pojawia tam, gdzie trzeba, czyli na górze.
Pokaż mi to.
A, bo myślisz, bo wiesz, są ludzie, którzy myślą, że są same takie same karty. I to jest takie złudzenie, że same, ale przecież ty podpisałeś tylko jedną, że jak się tasuje karty, to się może wydawać, że są same takie same, że jak weźmiesz jedną ze środka, to też będzie ta i górna też będzie ta, ale oczywiście to jest złudzenie, to jest zabawa, to one są wszystkie różne, prawda? Zobacz, widzisz twoją kartę, prawda?
Mhm.
Jest tutaj, prawda? I jakbyśmy mógł, może dosuńmy ją tutaj do środka, jakbyś wepchnął do środka.
Mhm. Nie wiem, jak to robię, ale dobra.
Za mocno pstryknąłem, wskoczyła do góry. To jest moja szczęśliwa karta i ona zawsze wskakuje tam, gdzie jej potrzebuje. Jak włożysz ją do środka, no nie? I widać, że jest w środku, to będzie też widać moment, kiedy ona wskakuje do góry, prawda? Więc wystarczy, że potrząsnę w ten sposób i ona wskakuje do góry.
Dobre ręce.
Idea jest bardzo prosta. Ciągnij dłoń na płasko i drugą, żeby przykryć, położę twoją kartę tutaj w ten sposób, tak żeby była bezpieczna.
No.
I teraz tak, idea jest bardzo prosta. Zdradzę ci, skąd się wzięło, że to jest moja szczęśliwa karta. Kiedyś grałem w pokera, ale to nie było na pieniądze, naprawdę to nie było na pieniądze, ale byłem dzieckiem, byłem w gimnazjum, graliśmy ze znajomymi, nikt z nas nie umiał grać, ja zagrałem za wszystkie żetony. Mój kolega też zagrał za wszystkie żetony i obaj nie mieliśmy nic, ale ja miałem jednego asa i na ostatniej karcie w talii Wyszedł drugi as, as serce. I ja wtedy stwierdziłem, że to będzie moja szczęśliwa karta. Od tamtej pory noszę zawsze w portfelu. Portfele kupuję takie, żeby było miejsce na monety, ale nie noszę tam monet. I wyobraź sobie, że zawsze noszę tam właśnie tamtą zgiętą kartę, którą na pamiątkę sobie zatrzymałem. I co jest bardzo ważne, <laughs> że poprosiłem wtedy mojego kolegę, to jest zbieg okoliczności, na imię miał Artur, żeby mi ją podpisał.
Nie mów, że jeszcze to jest ta. Nie mów, że ona jest.
I tak oto jest ona tutaj.
Nie no, niewiarygodne.
Pytanie jest, co jest...
Niewiarygodne. Nie no, to jest wariactwo.
To jest...
Jak ty to zrobiłeś?
Teraz zrobimy coś, co pozornie wygląda na niebezpieczne, ale jest iluzją, jest złudzeniem.
Mhm.
Mamy twoją kartę, mamy też taka duża szpilka, można <laughs> powiedzieć, prawda?
Gwoździa? No.
Słuchaj, sprawdź proszę, że to jest prawdziwe, metalowe, nie wygnie się ten...
Prawdziwe, no.
Okej, i ja chciałbym, żebyś też sprawdził, czy ten palec nie jest sztuczny, może nie gwoździem, bo to boli, ale faktycznie nie jest ten.
Pokaż. No.
Poproszę cię tak, jakbyś mógł, ja wezmę kartę i teraz to jest tak, to jest złudzenie i to nie jest nic niebezpiecznego, dopóki mnie słuchasz, bo faktycznie jest ostre narzędzie, jakbyś troszeczkę niżej potrzebuję, ok? I tak, żeby było pionowo w górę. Zobacz, położę palec tutaj na twojej karcie, widzisz palec? Ja spróbuję wycelować, uwaga, na 3, 4, delikatnie do góry, 3, 4, śmiało, stop. I teraz zobacz, jest złudzenie, że się przebiło przez palec, to jest złudzenie, ale jeżeli wyciągniesz na 3, 4, to będziesz widział podłogę przez chwilę. 3, 4, widać, prawda?
No.
Że jest podłoga i oczywiście jeżeli zrobię coś takiego, to zostaje dziura w karcie, ale palec jest cały.
No tak.
Złudzenie, to jest tylko złudzenie, to jest tylko złudzenie. Ale za chwilę z twoim prezentem zrobię coś naprawdę niebezpiecznego.
No.
Ale zanim to jest dla ciebie na pamiątkę, to zabieram. Czy masz przy sobie telefon?
Mam.
Jakbyś mógł odblokować i wejść do kalkulatora? Wiesz, bardzo dużo się spekuluje na temat tego, ile zawodnicy MMA zarabiają, są dobre pieniądze, prawda?
No. Mhm, no.
Obiecuję, że nic ci nie ukradnę, ale ważna jest rzecz taka, żebyś ten...
Nie mam nic przy sobie, więc spokojnie.
No właśnie, ja ci powiem, jak to jest takie ku przestrodze, bardziej edukacyjne. Zobacz, mamy kalkulatory, prawda?
Mhm.
Powiedz dowolną cyferkę.
3.
3. To weź 3 plus i jakąkolwiek chcesz cyfrę.
9.
9. I teraz kliknij równa się, jest 12. Niewiarygodne, prawda?
No.
Nie, w tym momencie nasze telefony są synchronizowane. Jaką inną cyfrę chcesz używać? Możesz wybrać co chcesz, tylko wyzeruj najpierw.
6.
Szóstki, dobra, to wpisz może 5 szóstek, to będzie ok.
To nie, bo to co, 6 szóstek?
Też nie, znaczy, może być 5 piątek, jest ok, to nie ma znaczenia.
5. 5 piątek, 5 piątek. No.
55 tysięcy, no całkiem dużo by to było kasy potencjalnie. Bierzemy jedną piątkę w ten sposób i wrzucam ją, słuchaj, do siebie. O tutaj.
<laughs> Coś.
Ciekawe, nie? Patrz. Bierzesz sobie jedną w ten sposób i możesz po prostu <laughs> wrzucić ją obok, tylko zobacz tutaj obok, czy jej nie dopisuję, tylko obok. Zobacz, bardzo prosta rzecz. Jak będziesz to robił, trzeba bardzo uważać, że jak ona jest tutaj i położysz w złym miejscu, zobacz, jak położę w złym miejscu, to ona jest w złym miejscu i wtedy muszę huknąć.
Jakie wariactwo.
Uwaga, huknę, uwaga.
Wtedy ona wraca. Jest bardzo ważne, jak to robisz, żeby nie odwrócić do góry nogami. One wtedy spadają. <laughs> Trzeba uważać. Patrz, i wtedy jak spadają, to trzeba zrobić tak. I teraz... No, o, dobra. Na 3 przeskoczy 1, 2, 3 i bum. Nie? Jeszcze raz, żeby dobrze było nagrane, jakbyś mógł wziąć rękę. Uwaga. 1, 2, 3 i bum. To się wydaje, że to jest kalkulator, ale co by było, gdyby tym ci powiedział, że to jest stan konta?
Bo to...
Przeskoczyło wszystko do mnie.
A, to akurat nie jest możliwe, nie? Czy jest? <laughs>
<laughs> No, nie wiem, ale zobacz, patrz, teoretycznie jakby ktoś ci chciał hakować telefon, to zobacz, ja mam 0, mamy to samo.
Mhm.
Takim przykładową liczbą, jaką można mieć na koncie, takim wzorem liczby jest 1, 2, 4, tam to jest prawie miliard.
No, no.
No aż tyle się chyba nie zarabia na MMA, nie?
Nie.
Uwaga, zabierasz w drugą stronę. Symbolicznie, ale oddałem. Tak naprawdę chodzi o to, że jak ludzie są oszukiwani, nie, że są hakowane telefony, to oszuści nie kradną całej kasy, bo byś wiedział, że dzisiaj cię okradłem, byś wiedział, że to ja, prawda?
No.
Więc jak mamy to samo, to ja już teraz śledzę twój telefon. Jak ty zminimalizujesz, to u mnie się zminimalizuje.
A to jest twój telefon.
No właśnie. I teraz zobacz, jak u ciebie się zablokuje ekran, to u mnie też się zablokuje ekran. Ja teraz będę śledził twoje ruchy, zobaczę wszystkie twoje piny.
Czemu tak zrobiłeś? Nie, no to nie rób tak.
<laughs> Nie, no żartuję, żartuję, to jest tylko złudzenie, ku przestrodze.
Tak?
Nigdy nie dawajcie swojemu...
Naprawdę?
Tak.
A to możliwe tak zhakować, czy nie?
Mam twoje pieniądze, dobra, ale pobijesz mnie, nie?
Nie, można to...
Ale ty masz ten argument, że mnie znajdziesz.
Ale nie, serio mówisz, czy nie?
Nie, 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 nie.
A to czemu robiłeś takie dziwne rzeczy?
To tylko to jest iluzja.
Pokaż mi ten telefon, bo to... <laughs> Nie, ale serio się pytam, to czemu, jak to ten?
No to jest magia, nie?
Ale dobra, magia, słuchaj, jak to zrobiłeś?
Iluzja. To tylko kalkulator uwag. Jak ja robię filmiki do internetu, zawsze ludzie piszą, że to jest ustawione, no ale ty jesteś tutaj, tak? I to widzisz, że to jest naprawdę. I wszystkich tych, którzy myślą, że to jest ustawione, zapraszam na mój pokaz. To jest ustawione, gdzie losujemy osoby i robię magię, także wbijcie do linka w opisie i oglądajcie. Artur, to co teraz zrobię, no jest z pogranicza iluzji i prawdy, serio, w sensie będziesz wiedział, o co chodzi. No w ogóle całe życie czekałem, żeby móc zrobić. To jest klasyczna iluzja, którą wykonywał Harry Houdini. Jest ona niebezpieczna, ale wydaje mi się, że będzie idealnie pasowała do naszego spotkania na wielki finał. Tworzę pudełeczko.
Szpilki.
Są to szpilki. I wyjmę tą poduszkę, żebyś mógł, jakbyś przytrzymał. Wiesz co? Możesz sprawdzić dowolną. Są prawdziwe, nie?
Nie, nie, ja bardziej chciałem zobaczyć.
Prawdziwe. O, to jest, wiesz co, to jest druga strona, to jest ta ostra strona. Jest faktycznie ostra, prawda?
No widzę, no.
Jest ich 13. Wcześniej powiedziałeś liczbę odruchowo 13.
Przypadek?
O, jest taka pechowo szczęśliwa.
Jest bardzo szczęśliwa.
No to mam nadzieję, że dla mnie będzie szczęśliwa, jak zobaczysz, co teraz będę chciał z nimi zrobić.
Cinaj wszystkie.
Po kolei.
No.
Możesz zobaczyć, faktycznie to nie są podrabiane, to jest bardzo ważne, wiesz, dla widzów.
No, no.
Eta wariat.
Chyba nie muszę mówić, żebyście nie powtarzali tego w domu, no chyba że jest niedobór żelaza, to wtedy.
Ma co?
Którą byś chciał podać?
Obojętne.
Musimy liczyć, to jest bardzo ważne, żeby liczyć, czyli tak było.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Zostało nam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, 5. To jest piąta. Szósta. Siódma. Ósma. Dziewiąta. Dziesiąta. Bardzo dobre.
Nie.
O, krem. O. Czasem jak zakuję, to ostatnia, ale to nie jest koniec. Wszystkie? Wiesz, dlaczego liczę dokładnie 13?
No. No.
Bo musi wrócić dokładnie 13. To jest ta cięższa część, bo jeżeli nie wróci, to
Nie, spokojnie.
jak będę biegł szybko, to się nie przejmuj. Tam chłopaki są przygotowani.
No.
Wiesz, dlaczego czerwona? Bo co nie będzie widać krwi. Uwaga.
Dwie.
Mhm.
No widzę, raz, dwa, trzy, cztery.
Dwa.
Bardzo dziękuję, że byłeś.
Dzięki.
Dzięki. Mam nadzieję, że się podobało specjalnie dla ciebie.
Podobało się.
Koniecznie oglądajcie walkę już niedługo, już wiadomo data, nie jeszcze.
Jeszcze nie wiadomo kto ma wiedzieć, ten wie, wiadomo.
Kto ma wiedzieć, ten wie, a jak my będziemy wiedzieli już w momencie, jak będziemy to puszczać, to wstawimy datę tutaj. Życzę ci powodzenia sportowo, życzę ci, żeby tam się wszystko udało i przede wszystkim bez kontuzji. O, tego życzę.
To jest najważniejsze. Dzięki wielkie.
Dzięki, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.